A kuku moi widzowie, jest właśnie teraz około 12 w nocy teraz. Idę do sklepu kupić coś słodkiego, bo mam spadek cukru, a nie mam zbyt dużo rzeczy, ale w miarę intensywny dzień trochę był dzisiaj. Zrobiłem dwie, trzy, no trzy lekcje online, bo jeszcze robiłem jedną lekcję online rano przed przyjściem do pracy. Potem kolejna szkoła mi doszła jeszcze do przyjazdów na piątki rano wczesne. No i jeszcze mam projekt do zrobienia reklamy wideo. Także bardzo zajęty tydzień jest ogólnie w tym tygodniu. Ale na szczęście będzie w środę i czwartek następnego tygodnia trochę luźniej, ponieważ jest święto, także aż tyle pracy nie będzie. I słyszę, że nawet ludzie się jeszcze bawią. Gdzieś jakaś muzyka leci. No to też przy okazji kupiłem sobie jednego corn doga, zjadłem, napiłem się, trochę lepiej teraz się czuję, lepszy poziom cukru. <clears throat> Pranie zrobiłem, ale te kosteczki czy kapsułki żelu tak coś nie do końca dobrze myją. 3 użyłem. Umyło, pachnie, jest lepiej, no ale nie domyte do końca. Od następnego miesiąca jeszcze więcej lekcji mi przyjdzie do robienia. Zobaczymy, jak to będzie.
Ja jestem właśnie na wiosce we Wietnamie.
My video hả?
Są koleżanki. Xin chào.
Welcome.
Jest tu taki staw.
Bạn thua ăn sao bạn ngon không? Ngon.
Dzisiaj naprawdę jest upał, słońce mocno grzeje. A ja sobie na razie zamówiłem sok z trzciny cukrowej. Fajny widok na staw z lotusem. Nie do wytrzymania jest dzisiejsza pogoda, a wczoraj non stop jeszcze lało mocno do bardzo późnej godziny, chyba z pierwszej, drugiej rano. I właśnie przyszło jakieś jedzenie, nie wiem, co to jest, ale pełno tego jest. So what is this?
Bánh bèo chén.
Can you say in English? <laughs> No English.
No, no English. We are Vietnam, Vietnamese food, so we don't
Okay, and what's this?
Bánh bèo chén. Bean.
Yeah, bean
With bean.
And this is like a soup?
Sauce.
It's like a fish sauce.
Fish sauce.
Fish sauce. The best sauce in Vietnam.
Okay, sos rybny.
Cái này là cơm, cái này là bột gạo hả ta?
Kiełki, sałatka i ogórek. No i mamy też chili.
Philip.
Okay, toast.
3, 2, 1, yeah. Okay, we can do like this. And you get a vegetable. Okay, and the sauce.
Enjoy!
Enjoy.
Enjoy.
Yeah.
I są super kiełbaski z ketchupem.
To z tej wioski potem byliśmy, ja byłem w sumie z koleżankami na przerwie. Wróciłem, miałem jeszcze z 20-30 minut, szybko się umyłem pod prysznic, bo po prostu jest tak gorąco, że po prostu nie da się nie myć raz, tylko 2-3 razy trzeba się umyć. Taka jest pogoda dzisiaj. Prądu nie ma, teraz nie z braków, co ja gadam? Nie z powodu deszczu, ale z powodu ciepła. Nie ma prądu. Teraz jestem na kolejnej przerwie, także mogę się zdrzemnąć godzinkę. Mam z 2 godziny przerwy akurat. I dzisiaj znowuż tak samo jak wczoraj kończę o 12. Fajnie było. Te danie, które tam jadłem, te takie białe, to taka gęsta, ślizowata trochę galaretka taka, jak to mogę powiedzieć. Smaku za bardzo to nie ma, ale podobno dużo protein ma i wartościowe jest w różne witaminy, no to okej. Spróbuję. Zjadłem, pojadłem, podjadłem się i tanie.
Ale czy bym zjadł? Nie. Raz wystarczy. No to teraz zakończyliśmy uczenie. Jadę teraz szybko do sklepiku coś kupić, bo już nie mam co zjeść na jutro. <clears throat> No i potem zaraz jeszcze ekstra uczenie online do 12. Dzisiaj ogólnie taki średni dzień dzisiaj był lekko nerwowy. Tu w Wietnamie też jeżdżą z dyktafonem i sprzedają jedzenie albo inne rzeczy. To przyszedłem do domu, za niedługo rozpocznę lekcję online, potem też po zrobieniu tych lekcji online przygotować na lekcję online na jutro i jutro przygotuję też na niedzielę. Zjadam sobie przy okazji corn doga i chciałbym pokazać, to są takie nasiona z kwiata lotusa. Jest taki myk, że te nasienie w środku jest konsystencji i smak bardzo podobny do orzecha. Już zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Z tym nasieniem trochę mi nie wychodzi rozwalanie skórki. Ok. Tak to wygląda mniej więcej. Można to sobie zjeść. Można to przełamać na pół. Zrobić sobie herbatę z tego. Się normalnie je. I tutaj jest taki zielony kwiatek, z czego wyrośnie lotus. To jest bardzo gorzkie. Nie jest to dobre, ale jak się to zje, to bardzo łatwo potem zasnąć. Także jak jest jakaś osoba, która ma problemy ze zasypianiem czy z spaniem, na przykład czasami ja mam taki problem. 1, 2, takie coś i śpisz bez żadnego problemu. I naturalne, nie trzeba iść do apteki, nie trzeba kupywać jakichś specjalnych tabletek.